Poniedziałek, 28 kwietnia, Iwona Świtała. Dzień dobry. Zaczynamy wiadomości raciborskie dzisiaj w programie. Czy grozi nam strajk urzędów skarbowych, finałowe rozgrywki amatorskiej piłki siatkowej oraz piłka nożna na wesoło w SP15. W ostatnim czasie pojawiły się sygnały o rozpoczęciu akcji strajkowych przez pracowników urzędów skarbowych. Taka sytuacja z pewnością sparaliżowałaby funkcjonowanie urzędów, tym bardziej, że zbliża się termin rozliczenia z fiskusem. Postanowiliśmy sprawdzić, czy raciborscy podatnicy mogą być spokojni. Zapowiedź strajku stała się tym bardziej groźna w związku z tym, iż końca dobiega tegoroczna akcja rozliczeń podatkowych. Jeżeli pracownicy Urzędu Skarbowego domagający się obiecanych podwyżek podjęliby wezwanie do strajku, sugerowany termin jego trwania przypadałby na dni 28 do 30 kwietnia. Jak uspokaja naczelnik Raciborskiego Urzędu Skarbowego, nic takiego nie będzie miało miejsca.
Urząd Skarbowy w Raciborzu pracuje normalnie, wszystkie stanowiska obsługujące akcje zeznań są uruchomione. Do końca kwietnia pracujemy w normalnych godzinach, czyli od 7 do 18.
Z tego wynika, że podatnicy, którzy czekali do ostatniej chwili, mogą być spokojni, zdążą złożyć zeznanie podatkowe na czas. Dodatkowo, jak poinformowała nas pani naczelnik, w gminach Pietrowice Wielkie i Kornowac w dniu jutrzejszym zostaną uruchomione dodatkowe punkty obsługi podatnika. Zaś pojutrze takie punkty będą działać w Urzędzie Gminy Nędza i w Urzędzie Miasta w Kuźni Raciborskiej. Na dzień dzisiejszy do Urzędu Skarbowego wpłynęło 30,5 tysiąca zeznań podatkowych za 2007 rok. Spodziewana liczba osób, które jeszcze nie rozliczyły się z fiskusem, to 3,5 tysiąca. W związku z akcją rozliczeń podatkowych pojawili się także oszuści chcący za pośrednictwem pisma wezwania zdobyć dane osobowe podatników.
Być może zdarzyło się w Raciborzu tak, że niektórzy podatnicy otrzymali przesyłkę z napisem rozliczenie podatkowe i tutaj chciałam przestrzec wszystkie osoby, które otrzymały taką informację, ponieważ nie jest to pismo wysyłane z Urzędu Skarbowego w Raciborzu. To pismo nie zawiera również żadnych danych identyfikacyjnych, z jakiej instytucji zostało wysłane. Osoby sporządzające to pismo proszę o podanie danych osobowych celem weryfikacji deklaracji PIT 8C. To jest taka informacja o dochodach z innych źródeł i przychodach z kapitałów pieniężnych. Mam tutaj na myśli Dochody wypłacane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, na przykład z tytułu urlopu macierzyńskiego bądź na przykład z odpłatnego zbycia akcji. Bardzo proszę o niepodawanie danych osobowych.
Prosimy o ostrożność, bowiem, jak podkreśla pani naczelnik, Urząd Skarbowy nie jest autorem wspomnianej przesyłki. Raciborski sezon motocyklowy 2008 rozpocznie się już 1 maja o godzinie 12 mszą świętą w Kościele Farnym przy ulicy Mickiewicza. O godzinie 14 na stadionie Osir przy ulicy Zamkowej rusza festyn z motocyklistami. Wśród wielu atrakcji będą m.in. koncerty i możliwość przejażdżki na motocyklach. Zarząd Komisaryczny Rodzinnych Ogrodów Działkowych Widok w Raciborzu Brzeziu zwołuje w dniu 9 maja o godzinie 16 w świetlicy Spółdzielni Mleczarskiej w Raciborzu nadzwyczajne walne zebranie działkowiczów w celu wyboru nowego zarządu. Uchwały podjęte w drugim terminie o 16:30 obowiązują wszystkich członków bez względu na liczbę obecnych na zebraniu. Finałowe rozgrywki Raciborskiej Ligi Piłki Siatkowej pod patronatem prezydenta miasta Raciborza odbywały się w hali sportowej OSIR przy ulicy Łąkowej w minioną sobotę. Raciborska Liga Piłki Siatkowej powstała w 1997 roku na bazie tradycji sportowych Raciborza i dużej popularności piłki siatkowej w naszym mieście. Sobotnie finałowe rozgrywki stanowiły zakończenie 11 sezonu, w którym uczestniczyło 10 drużyn. Zawodników łączy wspólna pasja do piłki siatkowej.
Cieszymy się wszyscy, że możemy w Raciborzu organizować imprezę, która zrzesza tak dużo ludzi i tyle osób jest zaangażowanych, bo praktycznie patrząc na 10 czy 12 drużyn, jest to ogółem razem z rodzinami około 500 ludzi, którzy są zaangażowani, chcą i coś robić dla Raciborza. Myślę, że ładnie w ogóle można popatrzeć na to, co się dzieje tutaj. Brakuje nam imprez w Raciborzu, a myślę, że siatkówka, która ostatnio jest i na fali, może nam w Raciborzu przynieść dużo przyjemnych chwil, tak samo jak druga liga, która po prostu zakończyła w tej chwili sezon na 5. miejscu.
Rozgrywki były tak wyrównane, że trudno było wytypować zwycięzcę przed ich końcem. Każda drużyna chciała zwyciężyć.
Przed Wami wielki finał 11 edycji Amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej. Jesteście zespołem młodym i już w finale.
No w tym roku się udało, od 2 lat niektórzy powtarzali, że drzemie w nas taki potencjał, że stać nas na awans do finału, że stać nas na grę z najlepszymi. Niestety się to nie udawało, w zeszłym roku nieszczęśliwie przegraliśmy półfinał właśnie z Enterem, a w meczu o trzecie miejsce ulegliśmy Złotnikowi. W tym roku jesteśmy w finale i mamy nadzieję, że uda nam się zwyciężyć.
Rozgrywki zakończyły się sukcesem Lunatyków, którzy obronili tytuł sprzed roku, pokonując drużynę Elbisu wynikiem 3-1. Na miejscu trzecim uplasowała się drużyna Enter Instalmac, pokonując drużynę Złotnik Chrzanowski 3-2.
Ośrodek Sportu i Rekreacji zaprasza wszystkich chętnych do udziału w meczu piłki ulicznej, który odbędzie się 3 maja o godzinie 10 na placu Długosza. Zapisy do drużyn w dwóch kategoriach wiekowych do 16 i powyżej 16 roku życia organizowane będą pół godziny przed meczem. Uczniowie raciborskich szkół podstawowych wzięli dziś udział w turnieju piłki nożnej na wesoło organizowanym przez Szkołę Podstawową nr 15. Turniej ma już pięcioletnią tradycję. Drużyny biorące udział w rozgrywkach walczyły o puchar dyrektora Szkoły Podstawowej nr 15 z oddziałami sportowymi. Jednak nie sama rywalizacja była najważniejsza. Jednym z głównych celów turnieju, jak twierdzi jego organizator i pomysłodawca Wojciech Rauch, jest propagowanie sportu i zdrowego stylu życia wśród młodych ludzi. A żeby było wesoło, jak mówi sama nazwa turnieju, drużyny są mieszane, bowiem składają się z trzech chłopców i trzech dziewcząt.
Celem turnieju jest rozpowszechnienie piłki nożnej, szczególnie u dziewcząt. Jest to turniej, gdzie udział biorą dziewczyny w składzie wymieszane z chłopakami. Tym bardziej, że mamy w Raciborzu pierwszą ligę kobiet, no i żeby takie zaplecze, żeby zaplecze piłkarskie dla kobiet było, żeby może trenerzy, którzy są też również tutaj dzisiaj zaproszeni, przyszli i wyszukali jakieś talenty młode, więc głównym celem jest rozpowszechnienie tej dyscypliny, trochę zabawy, trochę śmiechu, trochę z humorem. Wynik tutaj nie jest najważniejszy.
Ale czy mieszany skład drużyn jest dobrym pomysłem i czy sprawdza się w praktyce?
Widać, że chłopcy z dziewczynami bardzo dobrze sobie radzą, mimo wydawałoby się, że będzie to kupa śmiechu, że tak powiem, ale jak na mojej drużynie mogłam sobie zaobserwować, to świetnie sobie poradzili z taką wielką, potężną szkołą jak jedynka. Na razie sobie daliśmy radę, mamy 0-0, zobaczymy, jak będzie dalej.
Pierwsze miejsce w turnieju zdobyła SP numer 18, drugie zajęła SP numer 15, a trzecie SP numer 4. W wyborach na najlepszą zawodniczkę zwyciężyła Karolina Wieczorek z ZSP numer 2. Z kolei najlepszym zawodnikiem ogłoszono Konrada Świstowskiego z SP numer 18. Ponieważ założeniem turnieju jest głównie zabawa, na wszystkich uczestników czekały słodycze i napoje, zaś zwycięzcy zostali obdarowani nagrodami ufundowanymi przez sponsorów. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Żegnam Państwa i życzę miłego wieczoru.